Jak macie gdzieś dostęp do bieżni mechanicznej, fuck. Fajna sprawa. To się dziwnie chodzi później. Dzień dobry, panie i panowie. W sumie dobry wieczór, bo jest 8:30 wieczorem. Skończyłem właśnie trening. Można jechać do domu. Zaczęła się pieprzona szkoła, a to oznacza, że dzieci jeżdżą do szkoły, rodzice je wożą. Oczywiście jedno dziecko, jeden rodzic, jeden samochód, no bo przecież inaczej się kurwa mać nie da. Więc korek jest taki, że się w pale nie mieści, więc 8:30 to jest dobry czas, żeby wrócić do domu.
Spocząłem trochę po obozie i taka krótka aktualizacja. Nie wiem, co mi z tego wyjdzie, w zasadzie trochę jestem zmęczony, ale zobaczymy. Jeśli się nie przygotowałem, mówiąc szczerze. Te dzienne vlogi, ja powiem wam, że podziwiam ludzi, youtuberów, którzy robią dzienne vlogi. Ja rozumiem, że ci dzienni vlogerzy niewiele więcej robią poza tymi vlogami, plus jakimiś materiałami promocyjnymi. Na pewno nie trenują, nie pracują i nie robią 15 innych rzeczy dookoła, ale to jest męczące troszeczkę. I sorry, nie przyzwyczajajcie się, ale zakończymy to chyba po Wanaka. Możliwe, że dociągnę do Taupo i później sobie trochę przerwę, zobaczymy, jak to wyjdzie. Też nie chcę robić nudnych rzeczy, no bo to też bez sensu, żebym rzucał coś tak jak wczoraj mniej więcej. No poszedłem na plażę i rzuciłem kawałek z plaży, no ale niech będzie, że codziennie. Wczoraj było trochę roweru. Wczoraj wróciłem plażę. Mieszałem się z dni. Wczoraj było troszeczkę roweru, jakieś 50 minut. Co prawda swój rower triathlonowy zostawiłem w Christchurch i odbiorę go dopiero w sobotę, jak tam dolecimy. Natomiast mam szosówkę, więc wrzuciłem szosę na trenażer. Troszeczkę dziwnie się pedałuje, bo pierwszy raz, powiem wam szczerze, pierwszy raz siadłem na szosie, na trenażerze i dziwnie siedzi. Zobaczymy, jak się będzie biegło, bo jutro mam zrobić zakładkę. 2 godziny roweru, jakaś godzina biegu. Ua. Chyba rano to zrobię, mam nadzieję, i później dopiero pójdę do pracy, bo odwrotnie to będę zmęczony po tej robocie i w ogóle bez sensu. Więc tak sobie wymyśliłem, że zrobię to rano, czyli za 12 godzin jakieś niestety. No, trudno. Więc zrobiłem lekki rower, poza tym nie robiłem nic za wiele. Byłem na masażu i tak jak wam opowiadałem po zawodach, że złapały mnie skurcze, złapały mnie cały w zasadzie pas, lewy pas biodrowy, aż do piszczeli. Wszystko to się troszeczkę popieprzyło. No ale to nie z powodu jakiejś kontuzji, ale bardziej z powodu tego, że byłem bardzo obciążony po obozie, więc chciałem troszeczkę pocisnąć na tych zawodach, rower przynajmniej, no źle to się skończyło. Więc byłem wczoraj na masażu, godzinny, bolesny masaż. Dzisiaj byłem na fizjoterapii i wrzuciłem na Instagrama zdjęcie z igłami w nowym miejscu igły, bo czego nie. Tym razem poszły w biodro, zaraz nad kością biodrową. Fuck, jaki to jest ból. Znaczy może nie tyle, to nie był ból, to było takie dziwne uczucie, bo Igła wchodzi, są dwa rodzaje tych igieł, prawda? Czyli jedne, które tak naprawdę naciskają tylko na tkankę łączną, więc one wchodzą kilka milimetrów, tak tylko, żeby przebić skórę i docisnąć do tej tkanki łącznej, one nie wchodzą w mięsień. A drugi typ igieł to są te, które to są igły głębokie, które wchodzą w mięsień dość, dość głęboko. No i te w biodro wchodziły mniej więcej na taką głębokość, mi się wydaje. 3-4 cm, więc i w momencie, kiedy one wchodzą, to jest bardzo dużo nerwów, więc lecą prądy po nogach, tak jakby ktoś gorącym czymś nas dźgał po nodze, więc bardzo, bardzo przyjemne uczucie. Natomiast pomaga, no niestety, cholera jasna, gdyby nie to, że te igły tak pomagają, to bym się wkurwiał, ale one pomagają, no niestety, i to jest najgorsze w tym wszystkim, bo ja to wiem i moi fizjoterapeuci też to wiedzą. I no, ja pamiętam, że przez pierwszy rok to oni się pytali mniej więcej, jak reaguję na igły, czy mam coś przeciwko igłom, czy jest w porządku, żeby mnie pokuli. A w tym momencie to czasami powiedzą, że będą, a czasami po prostu już otwierają te igły <laughs> i łoją. Więc dostałem kilka tutaj w biodro, zaraz nad kością biodrową, plus wzdłuż ITB po zewnętrznej stronie czworogłowego, plus zewnętrzna strona łydki. I to było takie jeszcze okej, powiedzmy. Natomiast później przerzucił mnie na brzuch i kilka igieł w plecy, też ta lewa strona, bo ta lewa strona cały czas, cały czas boli. Kilka igieł w plecy, których w zasadzie nie czuć tego. Aha, i żeby była jasność, po prawej stronie, te same igły w biodro, nawet ich nie poczułem. Czyli jest ta różnica. Widać bardzo fajnie różnicę w napięciu mięśniowym, bo wbija się igły w to samo miejsce z lewej i z prawej strony i jedna będzie zajebiście bolała, tak, że człowiek zaczyna kurwować, a z drugiej strony wchodzi po prostu bez problemu. Bo to jest tak, że ta igła to nie jest tak głęboka, to nie jest tak gruba igła jak igła do zastrzyków. To jest bardzo cieniutka, więc ona w zasadzie nie uszkadza mięśnia. Bardzo rzadko się zdarza, żeby jakaś krew poleciała, bo przeważnie ta igła po prostu prześlizguje się między włóknami mięśniowymi, bo to na tym to polega. No ale dobra, obrócili mnie na brzuch. Dostałem kilka igieł też w dupę, w mięsień pośladkowy, górę mięśnia pośladkowego, też na odcinku lędźwiowym, plus trochę igieł też po zewnętrznej stronie, ale bardziej z tyłu ITB. I to chyba był pierwszy raz, kiedy dostałem zespół Tourette'a u fizjoterapeuty. Wiecie, co to jest zespół Tourette'a, prawda? To jest ten zespół, który sprawia, że ludzie kurwa mać się tak zachowują, tak? Więc ja tak się zachowywałem dzisiaj przy fizjoterapii. Dostawałem igłę i zaczynałem, i tylko leciało fuck, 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 what the fuck are you doing with me, fuck, fuck. Jeżeli ktoś tego słuchał, to miał na pewno ubaw. Oni w ogóle ubaw ze mną mają tam w tym Sports Labie. W ogóle Sports Lab, czyli ten lab, który ja wykorzystuję, który ja używam, do którego chodzę od 3 lat w zasadzie. Rozmawiałem z nimi, czy chcieliby nagrać tam coś w momencie, kiedy będzie ekipa Z Polski robić ten dokument i będą bardzo chętni na to, żeby właśnie coś nagrać w Sports Labie. Nie wiem, zrobimy jakąś sesję. Może zrobimy igły, bo dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć. O, macie okazję. Możemy zrobić igły, możemy zrobić fizjoterapię, możemy zrobić analizę biegu, możemy zrobić masaż, no ale masaż to będzie nudne, prawda? Więc nie wiem, dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć jako w tym dokumencie i to nagramy i to wam pokażę. A co? Mamy taką możliwość, więc <laughs> pewnie wybierzecie igły, bo jesteście... A, no, zobaczymy. No ale to była fizjoterapia, no i powiem wam, że rzeczywiście dużo lepiej potem. Po fizjoterapii zostałem jeszcze oklejony taśmami, taśmy kinezjo. Kiedyś też opowiadałem na ten temat troszeczkę. One też służą temu, by rozładować napięcie mięśniowe, napięcie na skórze, napięcie tkanki łącznej. Na czym to polega w zasadzie? Napięcie mięśniowe jest jakoś tam związane z nerwami. No, wiadomo, nerw wysyła informacje do mięśnia, mięsień się kurczy i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy dostarczamy bodźca zewnętrznego, mięsień się rozluźnia, bo w momencie, kiedy, mówiąc bardzo prosto i może, jeżeli ktoś jest fizjoterapeutą, niech mnie poprawi, jeżeli mówię to niedokładnie, ale generalnie polega to na tym, tak samo masaż, tak samo rozluźnianie powięziowe, tak samo rolowanie, polega na tym, że w momencie, kiedy dostarczamy dodatkowego bodźca na mięsień, nasz mózg dostaje informację, że i utrzymujemy to, nie że tylko przypieprzymy i puszczamy, tylko utrzymujemy to. Nasz mózg przyzwyczaja się do tego faktu i uznaje to jako rzecz normalną. W momencie, kiedy zabierzemy ten bodziec, mięsień jest rozluźniony. Tak samo działają igły, tylko one działają od środka i tak samo działają taśmy. Jeżeli możecie sobie zrobić kiedyś test, jeżeli będziecie mieli ból jakiegoś mięśnia, taki niekontuzyjny, ale przemęczeniowy ból, który jest, gdy mięsień jest dosyć napięty, przyklejcie w tym momencie taśmę kinezjo w to miejsce, na tej zasadzie, że odrywamy dwa kawałki na samym końcu, rozciągamy środek, zaczepiamy na nierozciągniętych kawałkach na końcach mięśnia i ten środek troszeczkę rozciągnięty, tak żeby ta skóra była troszeczkę napięta przez tą taśmę i gwarantuję Wam, że w ciągu 5 sekund ból będzie mniejszy. To jest jedno wykorzystanie taśm. Drugie wykorzystanie taśm jest takie, że możemy skorygować troszeczkę tory ruchu, płaszczyzny ruchu, czyli w momencie, kiedy na przykład noga nam ucieka na zewnątrz, możemy taśmę przykleić tak, żeby troszeczkę ją naprowadzić w innym kierunku. Także możemy taśmę używać do tego, żeby przenieść napięcie z jednej części mięśnia na drugi, czyli na przykład możemy rozładować ścięgno Achillesa, oklejając taśmami łydkę w ten sposób, że troszeczkę nam przyniesie napięcie na górę łydki, gdzie jest po prostu mięsień większy. Więc to mam zrobione. Mam oklejone nogi, tak żeby przetestować. Dzisiaj byłem pobiegać troszeczkę na bieżni, bo pogoda jest troszeczkę z dupy. Znalazłem bieżnię, znaczy znalazłem w mojej siłowni, w mojej sieci siłowni są bieżnie mechaniczne. Bieżnie mechaniczne widzieliście na filmiku. Są bardzo fajne z tego względu, że no nie ma tej ucieczki podłogi spod nogi, tak jak jest na bieżni elektrycznej. Na bieżni elektrycznej praktycznie nie wykorzystujemy mięśni dwugłowych i mięśni pośladkowych z tego względu, że nie musimy się odpychać, bo nam podłoga sama ucieka. Na bieżni mechanicznej, no niestety musimy wykorzystywać cały zakres ruchu, a że bieżnia jest w ten sposób zbudowana, to tak naprawdę czujemy się tak, jakbyśmy cały czas biegli pod górkę. I powiem Wam, że wrzucę Wam tutaj wykres, wyszły mi idealne interwały. Donaj będzie ze mnie dumny chyba, to może pokażę. Chociaż nie planowałem nawet, ale wyszło w ten sposób, z tego względu, że naprawdę ten bieg był dosyć ciężki. Zrobiłem 6 razy 4 minuty pracy plus 3 minuty odpoczynku. Potem po pływaniu przepłynąłem jakieś 2 km dzisiaj. Nie jakoś wiele, chciałem troszeczkę więcej, ale akurat się zdarzyło, że basen kryty jest zamknięty na siłowni, basen odkryty było spoko, więc sobie pływałem, ale nagle wpadła banda, na samym końcu filmiku było to widać, wpadła grupa, która wynajęła sobie tor, więc nie było gdzie biegać, nie było gdzie pływać, a że jeszcze miałem zrobić bieganie, że jest już późno, więc stwierdziłem 2 km mi wystarczy. Czyli zrobiłem po prostu rozgrzewkę i zrobiłem 8 razy 200 metrów. I w zasadzie tyle. Miałem jeszcze zrobić 8 razy 100 metrów, ale się nie udało. Więc niecałe 2 godziny treningu dzisiaj. I organizm nawet jest ok. Wczoraj mnie zajebiście nogi jeszcze bolały na rowerze. Dzisiaj już było w porządku. Zobaczymy, jak będzie jutro z rowerem po raz kolejny. Mam jeszcze tylko kilka dni i lecę na południową wyspę. Nie będę miał trenażera, więc będziemy trenować na zewnątrz, ale znowuż tam są drogi takie, że nie ma w ogóle ruchu, nie ma świateł, więc można robić interwały bez najmniejszego problemu. Co jeszcze? Waga stoi w miejscu. Trochę, chociaż nie wygląda to źle. Nie czuję się jakoś ciężki, nie czuję się gruby, nie czuję się spuchnięty. Na twarzy jestem spuchnięty, ale trochę, ale to chyba z przemęczenia <laughs> ostatnio nawet, bo ani jakiegoś dobrego snu nie było ostatnimi dniami, ani... Znaczy regeneracja jest dobra, ale no krótka, no bo jednak te wiele godzin na rowerze było. No oprócz tego praca w cholerę roboty, bo niestety jak się chce dostawać urlopy <sighs> No to trzeba trochę popracować, no. No tak to działa. Ta moja firma może nie jest jakoś wielka, ale mamy też swoje projekty. W ogóle ktoś się mnie pytał na temat tej pracy, dlaczego sobie nie zmieni na jakąś, która by była lepiej płatna, bo chyba kiedyś coś mówiłem na ten temat, że mógłbym dostać pracę, która byłaby jakoś 30% więcej płatna. No to jest w cholerę pieniędzy z jednej strony, ale z drugiej strony jestem bardzo wygodny i bardzo mi dobrze, powiem Wam szczerze, w pracy, w której jestem, bo tak jak mówię, mogę sobie wziąć urlop kiedy chcę, mogę sobie przychodzić do pracy kiedy chcę, no w granicach norm oczywiście, ale jeżeli pracuję to 8 godzin dziennie, to nie ma znaczenia, czy przyjdę o 7 i wyjdę o 3, czy przyjdę o 10 i wyjdę o 8, 6, 8. Kiedy chcę, po prostu, no, tak jak mi to pasuje, więc to jest dobre. Do tego pracuję jeden dzień przynajmniej w tygodniu z domu, a będę chciał pracować z domu dużo więcej, bo jest tak wygodniej i lepiej w sytuacji treningowej szczególnie. Tak więc nie mam zamiaru zmieniać pracy, przynajmniej do czasu, kiedy ogarnę się z tą fundacją, z oprogramowaniem dla tej fundacji, plus z tą jazdą charytatywną. Dopóki tego nie ogarniemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie, może się okazać, że będzie to na tyle fajne, że będzie się można tym zająć, może nie na pełen etat, ale przynajmniej na jakiś pół, to by było zajebiście, to by było prawie że szczyt marzeń, więc no ale co z tego wyjdzie, to jeszcze nie wiadomo. Co jeszcze? Chyba w zasadzie tyle. Jadę do domu, idę spać, bo jutro z rana kolejny trening. Jeśli chodzi o samopoczucie przed zawodami, to pomimo tego, że nie zrobiłem, zrobiłem zdecydowanie mniej w tym roku niż rok temu, oczywiście, no bo wiadomo, rok temu były zawody, rok temu były wyjazdy, obozy w Tajlandii, cudawianki i tak dalej, i tak dalej. Pomimo tego, że tego wszystkiego nie zrobiłem, psychicznie czuję się dużo lepiej, fizycznie czuję się dużo lepiej. Dawno nie biegłem maratonu, bo był to chyba lipiec, sierpień, może wrzesień? Nie pamiętam dokładnie. Dawno nie biegłem maratonu, ale pomimo tego czuję się całkiem dobrze. Jeśli chodzi o plan na Wanaka, bo też o to pytaliście, to plan jest taki, żeby przepłynąć na tyle, ile potrafię, bo no jest to nieprzewidywalne, więc nie wiem, czy przepłynę dobrze, czy źle. No zobaczymy w dzień zawodów. Przejechać na rowerze, tak jak sobie zakładam, z mocą, którą sobie zakładam na Ironmana, czyli to będzie jakieś 75% FTP, czyli powiedzmy około 230, 240 W, 230 prędzej.
Przejechać to w ten sposób. I jeśli chodzi o bieg, to albo w zależności od tego, jak się będę czuł. Jeżeli się będę czuł dobrze, no to pocisnąć ten bieg fajnie, tak żeby zrobić dobry czas. Jeżeli się będę czuł troszeczkę słabo, albo coś mi będzie doskwierało, albo nie będę w 100% zadowolony z siebie, to sobie po prostu odpuścić ten bieg, tak, żeby po prostu przebiec i dobiec do mety. Bo 2 tygodnie później będzie Taupo i Taupo to są ważniejsze zawody dla mnie z wielu względów. Przede wszystkim jest to szybsza trasa, zawody są troszeczkę ważniejsze, bo jednak jest Ironman i też mam porównanie do tego, jak to było w zeszłym roku, więc tak to wygląda. Co z tego wszystkiego wyjdzie, to zobaczymy. No wiadomo, że wiecie, może się okazać w dzień zawodów, że będzie napierdalał deszcz, tak, że rower mi zajmie 7,5 godziny zamiast 6 albo 5, 5,5 w Wanaka się nie da. No ale zamiast 6 zajmie mi 7,5. No i można sobie wtedy, wiecie, planować, co tylko chcemy. A może się okazać, że będzie wiatr taki, że się wypieprzę na tym rowerze. No, wiecie, dużo rzeczy się może podziać. Także tymi rzeczami się nie będę martwił, bo to nie ma sensu, no bo wpływu na to nie mam. Mam wpływ na to, co mogę kontrolować, a to, co mogę kontrolować, idzie na tyle dobrze, na ile może, powiedzmy. Nie idzie to rewelacyjnie, ale idzie dobrze według mnie. No. Dobra, ja się wymeldowywuję z YouTube'a. Macie dłuższy filmik dzisiaj mojego gderania, bo sobie jadę samochodem, a no jutro zobaczymy, co będzie się działo jutro. Hej!